Czołem Wielkiej Polsce. Dzisiaj o jednym obrazie, no i o człowieku, który obraz zamówił dla swojej lubej małżonki. Taki portret, który jest w tle, jest, jest jakby takim, takim aktem miłosnym, uwielbienia, że mąż zamawia portret żony. Ten nasz kolega Wacław mieszka w Ameryce, ale wielką tęsknotą i takim żywym, żywym reagowaniem na sprawy polskie komentuje wierszami. Bardzo fajne te wiersze. Ja przeczytam taką, no, jeden taki wierszyk krótki, pio, piosenkę albo piosenkę, jak to woli, taki tytuł. Wacław, on, on się często porusza w tej klasycznej poezji nawiązującej do starożytnej Grecji, do literatury dawnej, poezji dawnej. Moja piosenka. Toporna piosenka nasza swoim tandectwem odstrasza. Autor, że tak napisał, przeprasza. Gdzie waspów wycie, byś, błyśnie nóż. Ja do śródziemnych biegnę mórz. Do harf Eola, tam życie. Cóż na, cóż, nam Olimpii nieotwarte bramy, bo bardziej Bogu niż ludziom śpiewamy. Pieśń, co ją lud nasz piał, do Bożej chwały, milsza jest niebu niż mnichów chorały. No i takie odniesienie <laughs> do, do śpiewu. No i tu jest właśnie ten śpiew artystyczny z mojej strony, utwór plastyczny, obraz malowany ku pamięci, ku wzniosłej chwili. Także pozdrawiam Wacława, który to będzie oglądał. No i uważam, że, że no to jest, to jest właśnie taki gest fajny, ciekawy, że się bierze obraz, zamawia u artysty. I co ciekawe, bardzo bym chciał widzieć w Wacławie zbiór poezji wydanych w formie książkowej, bo uważam, że to kawał polskiej poezji, kawał dobrej polskiej poezji i o to chodzi, bo to my tworzymy kulturę, a nie obcy nam kulturowo i cywilizacyjnie jacyś tam nachodźcy. Czołem Wielkiej Polsce i kłaniam się.